Witam was w moim let's playu z gry Tomb Raider 3. Dzisiaj mam gościa.
Hej, hej!
Tak, przedstaw się, myślę, że ją znacie.
Tak, już raz byłam. Takamasa Terachi z tej strony.
Tak, witamy serdecznie. Będziemy kontynuować naszą zgrywkę w planszy Let's Gate.
Jak zwykle z solonymi chipsami.
Tak, dokładnie.
Wegańskimi. Przez wielkie litery z wykrzyknikiem, jak ty to mówisz.
Tak, wegan. Tak, dokładnie. Bo moja koleżanka jest wegan, właściwie przyjaciółka jest weganką. Dobrze. No i co? Przed let's playem właśnie Takamasa grała w Larę, stwierdziła, że jest fajna.
Mhm.
No, całkiem dobrze jej szło. No dobra.
Nie, wcale, że nie.
Nie, całkiem dobrze jej szło. Tak.
Mm-mm.
Tak, no dobrze. Tak. Ogólnie w tej planszy chodzi o to, że musimy znaleźć specjalne, jakby to nazwać, specjalną substancję konserwującą, którą używali Egipcjanie właśnie do balsamowania zwłok, tak?
Dobra, sama
Co wiemy z poprzedniego filmiku? No dobrze. No i kontynuujemy.
Tu jest jakiś kościół.
Dobrze. Tak. W poprzedniej planszy oni byli dla nas nieprzyjaźni, tym razem są przyjaźni. I tak. I on tu nam pokazuje właściwą drogę. Bo w tej drodze jest pułapka, ale chyba w tej był sekret. Nie pamiętam teraz. Ja czasem się bawię w sekrety. Także lecimy.
Co chwilę zapisy.
Tak, bo ja zawsze zapisuję. No dobra, nie wiem. Zobaczymy, czy pójdziemy tą jego stroną. Zobaczymy. Dobrze. Tak, mamy tu aptenię. Cały czas nam muzyczka towarzyszy. Ewa, lubisz apteczki?
<laughs> Nie,
Aż tak? A wiecie co, to chyba <laughs>
<laughs> Tyle czekolady!
specjalny widok dla Ewy.
<laughs> Jakie to miłe.
Tak. Znowu. <laughs> Dobra.
Wiesz, że uwielbiam jej kanciasty tył.
Tak. Wiecie co, to jeszcze chyba tutaj nie możemy przyjść. Musimy już...
Lara jest zawiedziona.
No. Ja się uderzyła w główkę. No dobra. A co tutaj jest w ogóle? Aha, lampa. Dobra. To wiecie co, jeszcze tutaj nie przychodzimy. O, tu mamy wodziankę. Co?
Myślałam, że popływa.
No trochę za płytka jest. Dobra, to idziemy tutaj. Cholera.
<laughs>
Nie no to dobra, to chyba tamtędy. Miałem sobie odświeżyć planszę tą. Kurde, jak zawsze.
Du hast vergessen.
Tak.
Vergessen.
Nie znam niemieckiego.
Scheiße.
Nie znam niemieckiego kompletnie.
Du hast vergessen. Tak. Tak, dobrze.
Dobra. No to lecimy do górki.
Zapomniałam.
Nie ogórki, tylko do górki, bo ostatnio słyszeli ludzie, lecimy ogórki.
Nieodłączny śmiech Ewy oczywiście. Co my tutaj mamy?
Mam w klasie koleżankę, która ma nazwisko Ogórek.
Tak?
Mhm.
Pozdrawiamy tą koleżankę, chociaż jej nie znam. Co?
A jest.
Aha, no to... No to już chyba teraz wiem mniej więcej, która... To jest w ogóle dosyć długa wspinaczka. Tutaj do górki. Nie wiem, czy to już tu, czy nie? No, biedna Larka.
<laughs> Jeszcze duszko żarty.
No, chipsiki. Jedliśmy...
Z Biedronki.
Tak. Jedliśmy przed let's playem obiad. Naszą wspólną, jakby to nazwać, truciznę dla nas.
Jeszcze nigdy nie jadłam czegoś tak ostrego.
No my jemy bardzo.
Ja rozumiem, że ja lubię ostre potrawy, no ale jak? Wszystko ma swoje granice.
No, nie moja wina. Ja jem też bardzo ostre, no. Ale Ewa żyje.
To jeszcze ode mnie.
No, ale Ewa żyje, nie jest tak źle.
Tak, słychać to.
Słychać to.
Muszę żyć, bo...
Słychać. That's what she said, of course. Skojarzenia zawsze są.
Tak. Muszę żyć, bo jutro jadę do Inowrocławia.
W sobotę się zmęczy.
Nie będę się męczyć gubić.
No jak to nie?
Wcale, że nie.
No jak to nie?
No nie!
Dobra, to mamy w ogóle jakieś zielone światełko. O to idziemy tutaj, bo tutaj jest taka... Użyję zamiennika tego słowa. Możliwość wejścia, bo chciałem powiedzieć otwór, ale...
Tyłeczek Lary!
Co będzie?
<laughs> Tyłeczek Lary!
Tak.
Mac, mac.
<laughs> Dobra. No i jesteśmy tu. Wiecie co? Sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam.
Wiadomo, że dobrze.
No mam taką nadzieję. Sorry. Zaraz wracamy. Wszystko ładnie się nagrywa, wracamy do rozgrywki. Ewa przyniosła...
Kolejną porcję chipsów.
Tak, dokładnie.
No.
Dupy nam urosną. Dobra.
Nic z siebie.
Co?
Ja mam tyłeczek, nie dupę.
No dobra. Nie, Lara ma tyłeczek. Zazdrościsz Larze, nie? Kanciastego.
Tak.
Dobra. Spójrzcie, co my tutaj mamy. Nie o to mi chodziło akurat. Chodziło mi o to tutaj, co mamy. O. Wykończysz się z tym śmiechem.
I mamy tutaj tak.
Nie, nic nie brałam.
Nie, spokojnie.
No tak, jestem straight edge.
Ona jest... Tak.
No. Pewnie
Patrzcie, czy włosa nie było.
i tak nie wiedzą, co to straight edge, ale dobra.
Piszcie sobie w Google.
Nieważne. No.
Mamy tutaj Muzeum Egipskie. Bardzo zresztą ciekawe, przynajmniej dla mnie. O, Blue Bengal, jakby to Tina powiedziała. Rozumiesz, o co chodzi.
Patrzę na...
Blue Bengal, no właśnie. No ale dobra. Teraz nie pamiętam, czy najpierw tutaj się na górę szło, czy... Tu mamy kolejną aptenię.
Aptenia!
Dokładnie, aptenia. To dobra, to zanim tutaj pójdziemy, jeszcze tutaj pójdziemy. Bez sensu, zanim tutaj pójdziemy, to jeszcze tutaj pójdziemy. Dobra. Bo jak ci się podoba nowy strój Lary? Znaczy nowy, tak jakby, no.
Sexy strój.
Co tam powiesz o niej?
Sexy.
A w ogóle...
Wydatnia kanciasty tyłeczek.
Tak.
<laughs> Tak wiem, uczepiłam się jak jakiś król.
Ale... No, to ci wiesz, Lara tak czy tak ci nie powie. W mojej wersji Lara jest niemówiona. Ale u Tiny von Rotter mówi niestety. Znaczy niestety, na szczęście tak jakby. A, to tak jakby... Nie, chyba dobrze, żeśmy poszli, a może niekoniecznie. O, ładne ujęcie Lary.
Mhm.
Nie chodzi mi teraz o to, chodzi mi o to, żeby naprawdę spojrzeć, czy tam jest ktoś, czy nie. Tam strażnik chodzi, dobra.
Zabijemy strażnika.
Tak, tylko nie pamiętam, czy teraz tu, czy... A nie, tutaj nie możemy, dobra. Wiecie co, ja czasem wiecie, że mam sklerozę, nie? Dobra, to idziemy tamtędy.
Tak, wiem.
Tak prawdę mówiąc, to jak zdobędziemy ten balsam, to jeszcze troszkę nas gry czeka, bo trzeba będzie potem tak jakby dostać się z powrotem tutaj, nie? Tak, ale mówię, nastawiłem Ewę na długie nagrywanie, mam nadzieję, że się nie znudzi.
Nie. Najwyżej będziesz mnie rozśmieszał i będzie się nagrywał mój durnowaty śmiech, którego nie znoszę.
No. To jest specyficzne.
Tak.
A w ogóle chciałabyś mieć taki warkocz jak Lara? Może nie tak...
Tak, ale czarny.
No tak, mroczny.
I oczywiście bym go rozpuszczała na koncerty i
Mamy i tutaj tak o, zarzucała.
włosami.
Nową broń używamy. Znaczy nową, inną.
No.
O kurde, ten tutaj jest za nami, dobra.
<laughs>
Chcę się tutaj dostać. Come here.
Mhm. On przyszedł przez ścianę!
Nie, otworzyłem drzwiczki mu.
No wiem, ale wyglądał, jakby przyszedł przez ścianę.
A, no tak. On taki nachalny jest, że aż przez ścianę chciał przechodzić. Wiem, że się kojarzyło. Bo też nie pamiętam, czy to się dało rozbić? Czy nie? Nie, to się nie dało rozbić. Dobra. Ten bloczek musimy przesunąć tutaj. To nam umożliwi drogę do następnej tak jakby... No to...
Sklisz się, Lara! <laughs>
No Lara jest za gruba, nie zmieści się tutaj. Za dużą dupę ma. I przód też.
Dobra. I tak w magiczny sposób nam się... Boże, jak to brzmi dziwnie. Właśnie to się stało, zaraz zobaczycie co. Tutaj, czary mary, nie powiem gdzie. Jak ja to często mówiłem na let's playu, czary mary wy... Napiszę wam w adnotacji, o co mi chodziło. Napiszę wam w adnotacji. Czary mary w czymś. Napiszę w adnotacji. Bo mama jest... Tak, Ewa, je.
Gdyby nie jego mama bym zaczęła graulować.
No właśnie. O, muzyczka.
Ojojo.
Tomb Raiderowa. Ostatnio sobie zgrałem całą muzykę z Tomb Raidera na płyta. Wraz z Mansonem.
Egipskie malowidła.
Tak, mój kochany Egipt. Zgrałem sobie muzykę Mansona i muzykę z Tomb Raidera ostatnio na płytę, także mam wszystko, no.
Ale fajne.
Mogę ci potem pożyczyć.
Mhm.
Wiesz, tam wszystkie jakie koncerty mam i tak dalej, nie?
Kurwa, miałam wziąć do ciebie pendrive'a.
No właśnie.
Kupiłam sobie, widzisz? 16 giga.
O, to niezłe.
Mhm.
Bo ja miałem zaledwie dwa.
Wiem.
<laughs> Aż wstyd się przyznać.
16. No jak oddadzą mi mój komputer, musiał zgrać sobie wszystkie dane.
A to starczy ci 16?
Nie wiem, zobaczymy.
Myślę, że więcej miałabyś tam danych.
Możliwe, ale chodzi mi o to najważniejsze.
Mhm. W ogóle wiecie co, ja się jeszcze tutaj cofnę, bo... A wiem, że to trzeba przesunąć. Ale czy tu...
Twoje nagrania.
A właśnie, no tak.
Oczywiście moje.
Tak, nie chodzi o zagrajmerskie, bo Ewa nie jest zagrajmerką. A szkoda. Bo uważam...
Ewa nie ma czasu na zagrajmer.
No.
Wystarczająco transferu. Jak na dodawanie ciągle.
No. Wiecie, transfer to taka dziwna rzecz. Że jak u niej jestem, to nigdy nie ma.
Internet bezprzewodowy.
Nigdy nie ma tego transferu, jak u niej jestem.
Raz był.
No dobra, raz był.
Zliczę, oglądaliśmy niekrytego krytyka.
A no tak, właśnie. Nie przepadam za nim.
No.
Jakoś tak.
No jak to?
No jakoś tak, nie wiem, nie przypadł mi do gustu.
No to ty się śmiałeś.
No, nie, ja nie twierdzę, że on nie ma śmiesznych tych tam tyłeczek Lary.
Tyłeczek!
<laughs> Nie twierdzę, że nie ma śmiesznych tych rzeczy, ale... Bez skojarzeń, ale jakoś nie wiem, nawet mu subskrypcji chyba nie dałem z tego, co pamiętam.
Ale tak.
No to wiesz, no to twoje, nie? Aha, dobra, już wiem, co się stało.
Ja sobie subskrybuję.
Mnie?
Tak, ciebie, Niekrytego, Direct Day.
Subskrybujesz? Aha.
To chyba wszystko. Chociaż nie, może pani też subskrybowałam, ale nie pamiętam.
Czy ja dobrze idę? Ja dobrze idę. Tutaj nam się tak jakby, wiecie, tutaj do góry podniosło, taka klapa.
No, już myślałem, że się nie złapię. Dobra, a tutaj w ogóle co tutaj jest?
Kołyszę biodrami.
Delcia! Tak, tak jak tancerka. I mam tutaj Delcię, moją kochaną. Bardzo lubię Delcie. One przywracają życie. Taka mała informacja.
I kojarzy ci się z Simsami, które kiedyś lubię grać.
Tak. Nie, do tej pory czasem lubię pograć w Simsy. Przyznam się.
Kiedyś miałeś taką schizę jak Chylińska normalnie.
No, naprawdę kiedyś to grałem w Simsy jak chory. Sorry, że spadłem, ale wiecie, granie na padzie.
Plus dekoncentracja rozmową.
Tak. A w ogóle gram w Dragon Age'a początek, świetna gra. Ale tym razem jako postać wojownika, co się O, domofon. To się przeczy z tym, że ja zawsze gram magiem, co ciekawe. Gram Elizą, która jest łotrzykiem. Jeszcze nie ma specjalizacji, bo jestem dopiero krótko po bitwie po Ostagarze, także wiecie. Co tak Ewa się potrząsasz?
Nie, <laughs> nie potrząsam, tylko bujałam się w rytm bioder Lary.
A, moja mama jest zaleniwa, nie chce jej się domofonu otwierać. Aha, bo była w łazience, dobra. To nam się tutaj uaktywniło. A w ogóle co tutaj jest? O, na tyłeczek Lary.
Tyłeczek Lary. <laughs>
Aha. Gdzie?
Ja tu posiedzę z twoimi widzami.
No dobra, dobra. To gadaj do nich, nie?
Dobra, dobra. Dobra, co ja wam mam mówić? No nie no. Niestety. Nie mogę wam opowiedzieć żadnych takich jakichś tajemnic, no bo bym mnie zabił za to, jakby to obejrzał. No. No dobra, dobra, no.
Zaraz wracam.
Już ty się nie bój. Dobra, no to co ja bym wam mogła powiedzieć? Może powiem coś o sobie, co? O. Wiem, że jest bezinteresujące, no ale dobra. Więc tak. Nie wiem, czy wiecie, skąd znam Jakuba. Znam się od piątej klasy podstawówki. Po prostu się nie lubiliśmy. Byliśmy wrogami. Dopiero tak w gimnazjum, chodziliśmy do tego samego gimnazjum, to tak polubiliśmy się. Oboje staliśmy się metalami, więc no. No i tak jakoś no, utrzymuje się kontakt do dzisiaj. No. <laughs> No, co by powiedzieć. Planujemy założyć zespół. Oboje na wokalu. Ja będę growlować, on będzie śpiewał. No tam może czasem powrzeszczę, ale no zobaczymy. Nieskromnie przyznam, że ja się lepiej drę. <laughs> Tak, tak, jestem wredna. No. Mamy jeszcze kumpelę, która uczy się grać na gitarze. Jak dostanie elektryka, to będzie naszą gitarzystką.
Taka jest początkowa koncepcja. Może się jeszcze wszystko zmienić. Może jednak zespołu nie założymy. A może no zobaczymy. Czas pokaże. Wydarłabym się, ale że jego mama jest w domu, to <laughs> sami rozumiecie. Co by to wam jeszcze powiedzieć? No nie wiem. <laughs> Nie. A, to może dlaczego nie gram? No nie gram, bo... No.
Jestem.
No to już nie skończę opowieści.
Nie no, to kończ, kończ, bo ja nie wiem o co.
<laughs> Nie, po prostu chciałam się wytłumaczyć, dlaczego ja nie gram.
Aha, dobra.
No. Bo zwyczajnie nie mam czasu.
Mam nadzieję, że FK was zaciekawiła.
Nie chcę się uzależnić. Nie, zaczęłam mówić o naszej koncepcji zespołu.
O. O, to sobie potem odsłucham po nagraniu.
No nie miałam o czym.
Przepraszam, że tak długo, ale Nie, tam zawsze mówicie jakby.
No, trochę przynudzałam.
Musiałem coś załatwić, FK mnie zastępowała. Ona jest godnym moim zastępcą. <gasps> Kurde, by spadła. Dobra. Trochę podgłoszę. Kolejny zapis. Patrz, zeżarła całe chipsy prawie.
Jestem żarłokiem.
No tak. Ale wiesz. Pamiętaj, że jak ja do ciebie przychodzę, to ja też cię wyjadam, nie? Zwłaszcza z chili.
<laughs> Tak.
A to się nie powinno...
Zużył mi 1/4 chili. Tylko tyle miałam, jeszcze stwierdził, a mogło być jeszcze troszkę.
<laughs>
Myślałam, że normalnie padnę.
No tak to jest. Też mówię, kiedyś też tak będziesz miała.
Możliwe.
Nie, to chyba dobrze teraz, bo już kurczę, powiem wam, że się zamotałem. Wiecie, jak się oderwie na chwilę od gry, to tak jest. Co tutaj może być? Nie wiem, czy tutaj jeszcze za szybko nie idę. Kurde. Lubię tą salę egipską, ale zawsze się w niej błądzę. Myślę... Dobra, nie, słyszałem jakiś dziwny dźwięk. Myślę, że ona mi pójdzie szybciej niż poprzednia. Nie oglądałaś, nie poprzedniego, bo teraz nie masz okazji.
Nie, nie mam internetu.
Muzyczka? Co to muzyczka?
<laughs> Zbliżenie na biust Lary.
Tak. Co to muzyczka robi? Za szybko uważam.
Sądzę, że chyba każdy się domyśli, że jestem bi.
No no czy ja wiem.
Po tych moich komentarzach. Po tych moich komentarzach to...
A czemu do cholery to jest... Tak. No ej.
Ja tego nie wiem.
Spieprzyłem. Ale o, nie wiem. Wiedźma.
Mogła być trochę bardziej, ale nie możesz. Kurde, żałuję. Kurde, muszę...
Powiedz swojej mamie, że poszła na zakupy.
Już była. Ej, mam nadzieję, że nie spieprzyłem tego, bo się wkurzę. Bo wylądowałem tutaj do cholery. Oj, Ewa, jesteś prosta krawędź. <laughs> No tak to sobie przetłumaczę, przecież to jest prosta krawędź.
No tak.
Straight edge. Dziwne.
Bo życie bez uzależnień.
Ja wiem, rozumiem, ale teraz tak sobie przetłumaczyłem to.
Czaisz to? Bez alkoholu.
Mhm.
Bez papierosów, narkotyków.
I bez mięsa.
No to akurat nie jest od straight edge, bo nie wszyscy straight edge
Nie, ja wiem, wiem. Są weganinami czy weganami?
weganami, czy nawet wegetarianami.
Ale nie, jak to się odmienia?
No, wegan, tak. Weganin, weganka, weganie,
Weganino.
weganinowi, wegance, weganom.
Mhm.
Coś jeszcze czeka. Może cała ta, no, mianownik.
Weganinowi. No, o Boże.
Weganin. Potem jest, no, dopełniacz.
Dopełniacz.
Kogo czego, tak?
Aha, chyba tak, ja nie wiem, nie pamiętam już tego.
Czekaj, kogo? Wegana. <laughs> Wegana? Czekaj. Tak, wegana.
Kogo wolisz?
No.
Wegana. Ja nie jestem weganinem, od razu mówię, że mięso jak chory.
Komu? Dobra, celownik. Komu, czemu, weganowi. Biernik kto, co, czyli, znaczy kogo co, znaczy. O, przejęzyczyłam się, kogo co. No kogo?
Zapisik.
Weganina. A czekaj. Najpierw weganin.
Boże, burza mózgów.
Kurwa, nie, czekaj, ja się pomyliłam. Czekaj, weganin.
Burza mózgów.
Kogo, czego? Nie wegana, tylko weganina. Co ze mnie za weganka?
F.